Hej, cześć, siemanko ziomeczki, ja jestem Miniowaty i witam was na kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj gramy w Fortnite'a, oj tak. Czemu Fortnite? Bo w sumie dawno go nie było, w sumie nawet jest fajny, a dawno go nie było przez to, że coś mi się psuje z tym Fortnite'em i najpewniej zobaczycie to w tym właśnie odcinku, że średnio mi się budynki, teksturki pokazują, co mnie bardzo dość wkurza. I nawet tutaj na tej początkowej wyspie startowej też to jest dość widoczne. To też jest właśnie tutaj dość średnie. I no, zobaczymy, jak dzisiaj wyjdzie, ile meczy zagramy i tak dalej. Jeszcze na samym starcie zaproszę was do subskrypcji mojego kanału i zostawienia lajka pod filmem. I tyle. 15 sekund na oczekiwanie. Będzie dobrze. Polećmy, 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 Bóg wie gdzie, więc polecimy do parku przyjemnego, bo jest dość fajny. Jest to spoko miejscowa akurat. Pierwsi ludzie już wyskakują. My sobie chwilę polecimy. Nos mnie swędzi, nie wiem czemu. Straszne zło. A więc no. Ile to jest tych UFO? 3. Ło, chmara ludzi się rozleciała. Dobra, można już skoczyć powolutku. Sobie już na schodki ustaję, bo schodki są tą jedyną budowlą, którą jakkolwiek mi idzie stawianie. Ludzie już lecą, Bóg wie gdzie, gdzieś tutaj. To ja też sobie gdzieś tu muszę wlecieć. Niby kusi te boisko, bo tu jest coś, ale polecę chyba sobie do tamtego budynku. Może będzie dobrze, może mi się... O, dobra, jest git w miarę. Pyk. Ej, w ogóle jak ktoś wie, to możecie w komentarzu napisać, co znaczy ten taki fioletowy pytajnik na minimapie. Tam, no, na minimapie ogólnie. Bardzo mnie to w sumie ciekawi. Cyk. Tutaj amunicja jeszcze. Dobra. Cyk. Jezu. O, dobra. Nie to, to, to. Biegniemy w dół. Pierwsze strzelanki już były. O. Potka jest. O, amunicja. Przeszukaj. Wow, sejfa. Szukamy. Pierwszy raz widzę sejf w sumie. Ło, ile złota. Ile dosłownie dużo złota, nice. To mi się w sumie podoba. Dobra.
Pyk. To się nie przyda. Amunicja zawsze na propsie. Byleby inni nie mieli. O. Tutaj też amunicja. Gdzieś ty tam lecisz. Dobra, jeden już powalony. Nawet mi damage'a nie zadał. No i pięknie, tak można grać. Pyk. Jeszcze nawet tam dostałem coś. Za heada. Pyk. Tutaj coś jest, tutaj amunicja. Też jest git. Co to jest?
Jako NPC ciągle padam ofiarą
O, Free Guy, byłem na tym, dobra.
To dobija, ale wiesz co? Wszyscy to uwielbiają, więc ruszaj i umil wszystkim drogę do pracy. Nie śpieszysz się, szanuję to podejście.
Dobra. Czyli to się powtarza? Ciekawe w sumie. Tego nie widziałem. Miksturka, bandaż. Kupmy sobie jedne potki. Potki zawsze na propsie tak naprawdę. Dobra, cyk. Tu w dół. Pyk, pyk. Ła, mój nos? A, głupi nos. A. Tam. Pyk, pyk. O. To już lepsze. O! Dobra, zabite, uff. Ten pasożyt się do mnie nie dobrał. Dobra. Jeszcze żyje. Podejrzane, że jeszcze nie zebrali tej skrzynki. Aż śmiesznie. Ale dobra, nie będę narzekał. Dobra. Easy. O, tam jest ten typek. On ma więcej życia i ma jeszcze pancerz, niedobrze. Weźmy mu, rzućmy granatka. Kurde. A tam już jest, o mój Boże. Ktoś jest? Nie, myślałem już, uff.
Gdzieś tu skrzynka jest jeszcze. Ua. Chyba jest na górze, pod sufitem. Na suficie znaczy się. A. A jednak nie. A, to dupa. Full. To już nie full. Też nic nie ma. Jest tu coś jeszcze do zgarnięcia? Na tą chwilę nie widzę. Tutaj w tej altance skrzynka jest czy nie jest? Nie ma, nie widzę. A tutaj ktoś sobie jeździ aż. Ła! Dobra, zrobiony. Cyk. To se mogę wziąć. Jeszcze małą potę weźmy. Boże, jak mało broni, niedobrze. Ej, czemu się spełnił to auto tak z dupy? Nie róbcie tak, proszę. <laughs> Aj. Strefa, jestem w środku, no i pięknie. Cudownie wręcz. Pyk, pyk. O. Skrzyneczka. Dobra. Zostawmy sobie ten. Na razie chyba to jest szturmowy ten, który mam. Bandaż też się może przydać. Tam skrzynki pod sufitem nie słyszę, więc dobra, więc wychodzimy. Ła. Wszystkie domki przelutować. Ten jeden to widzę, że zniknął nagle tak bez śladu. Więc mi w sumie pasuje. Ale jakby mu się też umarł, też by było miło. To jak co? O, tutaj chyba ktoś... Ała! Ała, czemu się bugujesz, postaciu? Jakby, no. Fuck, zapomniałem, co miałem mówić. Niedobrze. O. Drzwi pootwierane, ale jakoś nieprzylutowany ten domek. Mega, ale dobra, jednak. Ktoś, kto tu był, jest debilem chyba. A mnie tu nie było, o dziwo. Napijmy się najpierw tą, teraz to można. Dobra. Cyk, cyk, amunicję. Dobra, i lecimy.
Dobra, polećmy tam już gdzieś w głąb strefy, żeby nie było. Żeby się nie opierdzielać. Można sobie jeszcze to drzewko zebrać, będzie drewno jakieś dodatkowe. To już nie to co Minecraft, że trzeba siekierką. Tutaj też można kilofem drzewa zbierać. No czemu tak pusto? Wolę jak są ludzie. W ogóle już mam 3 kile, dobra. Ładnie to leci w sumie. 27 osób już jest. Mało w sumie zostało. Tam coś się chyba dzieje. Teraz pytanie, gdzie dokładnie? Tam też... O kurde. A, tam jest właśnie, za mną. Ła. Dobra, leżeć, lamusie. Udało się, uff. Zróbmy tak. Potki. Dobra. I lecimy dalej. Jeden już zrobiony. Znaczy no już czwarty w sumie. Tak żeby się nie przechwalać. Hyhy. Tutaj też ktoś ładny lód zostawił po sobie, widzę. Też miło mi będzie zebrać. Sru, sru, sru. Tutaj na tym, na brzegu ile jest zostawione, Boże. By the way, czy mięso to... Jak zjem to... O! Jak dużo leczy! Ua! Dobra. To opłacało się tu przyłazić w sumie. Po co mi aż tyle bandaży, ja się pytam, Boże. O, tam jeszcze skrzynkę widzę. I skrzynka zlatuje też. Zrzut, więc jeszcze lepiej. Aż polecimy zaraz. O! Snajperka, dobra, biorę. Cyk, cudownie. Naładowane, tak, tu też, tu też, no i cudo. Dobra, lecimy tam po ten zrzut.
O, już tam leci. O, właśnie. Tam też strzelają, tam na terenie tego więzienia, więc tak niebezpiecznie troszkę, ale pewnie opłacalne będzie to. Przeładujemy szybko, szybko. Jezu, jaka beznadziejna jest ta broń. A! What? Cóż to było? Dobra, ginę. Ajajaj. Dobra, myślałem, że to będzie jakaś lepsza broń. Uhuhu. A tu taka dupa. Dobra, a więc widzimy się... O, jaka karma szybka poszła. Dobra, więc widzimy się w następnym meczu. Dobra, więc już lecimy. Cel zielona wylęgarnia. I no. Długo sobie nie poczekałem. Teraz ile są ufów? Też trzy są ufa. Jeszcze jakieś czerwone lampki się świecą, jakiś Bóg wie satelity czy coś. Uhuhu. Dobra. Skok i lecimy już. Nie ma co tracić czasu. Dum, dum, du, du, dum, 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 dum. Lecieć, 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 dobra. O, idealna animacja. Koks mam lotnię, tak nie żeby coś, więc mi się to nie podoba troszkę. Czy uda mi się na statek dolecieć? Już widzę, że to jest zły pomysł, ponieważ iż nie mam tekstur. Nie wiem, jak tu iść. Dobra, już coś jest. Jej. Cyk. No, teraz oczywiście wciąż nie mam... O. A, myślałem, że to mnie przerzuci gdzieś. Są też takie, co gdzieś przerzucają w fajne miejsca, czy jakoś tak. Ej, przecież to miało maszt. <laughs> Coś tu... Ale zły człowiek. To tu psuje. Lecieć? Dobra, lecimy. Zobaczymy. Nie może być tak nudno w końcu.
Dobra, ktoś tu ma downa, widzę. Ktoś tu se trafić nie umie kompletnie. Budować się umie, ale celować już niekoniecznie. Dobra, skrzynka. Szukajmy w skrzynce oczywiście nic potrzebnego, bo po co to komu? Tutaj full, tutaj też full. To jest fajne. Dobra. To se podnieśmy, to jest fajne. Cyk, cyk, tutaj. Drewutko tylko samo, cyk. Skrzynko, słyszę cię. Jezu, ci ludzie naprawdę są jacyś upośledzeni tutaj, widzę. Nie żebym narzekał, ale no. Beka z nich troszkę. Nie wiem, co to. Dobra, to to. Niepotrzebne takie. Pium. To już tak wysoko nie zbuduję? Nie no, zbuduję przecież. Jest tu coś fajnego? Czy nie? Czy... No, była skrzynka. Dobrze myślałem. Jak daleko mam? Dobra, nie jest tak daleko. To lecimy już powolutku. Do strefy mam 40 sekund, no to ideolo. Co to się stało z tymi domkami, ja się pytam. Halo, policja. Uhu, hu, hu, hu. Ej, da się wejść do takiego domku, czy to jest taka tarcza, przez której wyjść się nie da? Jest się wtedy w dupie. Ła. Ale ładne. Omygy, jak to fajnie wygląda. Wow, obniżona grawitacja. Ale śmieszne. Tego nie widziałem. Ałaj. Nie chcę tych botów. Proszę, nie. Ja od tego uciekam, ja się z tym nie biję, ja podziękuję za takie coś. Znaleźć jakieś potki trzeba tylko, bo jeszcze trzeba tarczę mieć, żeby było bezpieczniej. Ale no, jakiś przeciwnik by mógł być, by mógł siąść tutaj w sumie. Bym się dość nie obraził. O, skrzyneczka, no i cudo.
Tum, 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 tum. O, grzybki. Też są git. Też to jest coś. Jeszcze nawet doświadczenie za nie dostaję, to ideolo w sumie. Jeszcze tu widziałem, o właśnie jesteś. Ła, ale zlagowało, o mój Boże, uff. Odlagowało, dobra. Rozpalmy ogień. Drewno, drewno, dawaj drewno. Drzewo. Drewno dla mnie jest ważniejsze niż twoje życie. Ha. Poza tym, że jesteśmy w puszce, więc tutaj jest dużo takich drewien, więc można. Ten domek zeksplorować też trzeba. Tak wygląda fajnie, to nic tylko go zwiedzić. Ciekawe, czy te budowle mają jakieś swoje odzwierciedlenie w prawdziwym życiu. O, skrzynka. Czekajcie, są jeszcze te małe. A, dobra. Pyk. A tu co to jest za tablica? Bo tak naprawdę ta tablica mi się wyświetliła, to dzięki niej żem tu wbił. Przyjmij zlecenie na gracza. Wrogiego gracza tylko ten mecz. Wiesz. Dobra. Teraz tylko pytanie, czy się uda znaleźć tą osobę. O, pokój przesłuchań. Ała. Tum. Tyk, dobra. Lecimy. Teraz pytanie, czy ten gracz jest gdzieś bliżej, czy on może być po drugiej stronie mapy, czy jak? To jest bardzo ważne pytanie. <laughs> Skrzynka. A to co to jest za broń? A, to jest ten. O, chwytotron. Śmieszna nazwa. Tutaj było już ten szukane. O! Dobra, cel zaliczony widzę. <laughs> Cuda. Nic nie zrobiłem, a i tak ten się udało. Łatwiutko. Czyli jednak ktoś to zabił po prostu. A i teraz już mam daleką drogę niestety.
Nie, tak rybek nie złowię, a szkoda w sumie. Bieg, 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 bieg. Uff. 22 minuty nagrania, dobra. O, grzyb, a dobra, grzybków mam już fulla. Ale mięsko tu jest. Nie to. O! Oj! Co jest? No nie, nie spodziewałem się tego. Dobra. Ponieważ już odcinek jest, odcinka trochę jest, to ja się z wami pożegnam. Dziękuję za to, że byliście. Zapraszam was jeszcze raz do subskrypcji i zostawienia komentarza i lajka pod filmem. I tyle. Siema.